Siema, siema, to ja, ProGamerOlek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy sobie Brawl Stars z doktorem Adamosikiem. Przywitaj się.
Elo.
I dzisiaj gramy sobie, no jak już mówiłem, w Brawl Stars. I, no i dawać po prostu, duo gramy i jak, jeżeli chcecie więcej Brawl Stars, to po prostu piszcie. Ja gram Leonem, bo ostatnio wydropiłem, a on gra mister P, bo też ostatnio wydropiłem, więc gramy takimi świeżutkimi postaciami. Aha, akurat teraz mam problem z netem, no to fajnie. Przez chwilę miałem.
Dobry.
I jeszcze koło mnie mój brat jest, więc gdybyście go słyszeli, to się nie dziwcie. Dobra, ej, leczy się? A po co się leczy? Przecież my mamy... Aha, jeszcze ten typ musiał tu przyjść. Dostałem trochę. Udawać.
Wow.
Porlo...
Ale rzeźnia.
Dobra, porobiłem Barleya. I osiem, osiem power cubów, no to... O nie! Zabili mnie!
Zabij mnie.
Dobra, dawać. I jak po tym filmie będzie pięć łapek w górę. Nie wiem, jak przez dwadzieścia cztery godziny będą dwie łapki w górę, ostatnio się od razu się zabieram do nagrywania kolejnych filmów. Po dwie łapki w górę na tym kanale to będzie coś. Więc no. Bo ostatnio aktywność mi spadła z powodu nieaktywności, więc no. Dobra, dwa power cube i już możemy fajnie sobie kończy się miejsce w pamięci. No musi, musiało się kiedyś skończyć. No. Dobra, odrodziłem się, jalo. Dobra, prawie... Jest! Pambo porobiłem! Chociaż widzicie...
Nie. Ginę.
Wiem! Dobra, drugie miejsce na początek, widzowie, no to bardzo dobrze mi się wydaje.
Jak chcecie live z Minecrafta, bo oczywiście będą takie. Za niedługo.
Co?
Doktor Adamosik za niedługo będą live z Minecrafta, z jakichś serwerów może.
Dobra, zaraz zacznę to czytać, zaraz zacznę.
Aha, musisz coś przeczytać. Musisz, no to współczuję. Ej, a... Ej, dobra, mam pomysł. Ej, widzowie, jeśli byście chcieli coś takiego jak kwadratowa masakra z wykonaniem doktora Adamosika i nie wiem, czy znacie Gravity'ego, Gravity Kuiper i innych takich ludzi.
No. Nie! Możemy zagrać.
Co? O, ja mam lagi, ludzie. Ludzie, ja mam lagi. Co chodzi? Bo ej, doktor Adamosik ostatnio Jasiek nam serwer stworzył do grania.
No?
Jasiek ostatnio nam serwer stworzył do nagrywania.
A, a faktycznie.
Tylko że mówi, że coś nie działa, więc może byśmy zrobili taką kwadratową masakrę.
To dobrze. No w sumie moglibyśmy.
Jeszcze zagramy sobie dwie rundki i to, to bo to jest taki początkowy odcinek i mi się już pamięć kończy. A ja tego nie przewidziałem, że mi się kończy tak szybko. A mam nowy telefon. Ma, masz, masz kłopoty. No, szóstego grudnia dostałem, ale no. Tylko odrodzę się i daję.
Tak.
Będę unikał jego strzałów. Już unikłem? Nie! Nie! Dlaczego? Jakaś Bella może, Vito i Bella w to grają. Ja no kto ogląda jeszcze Vito i Bella? To jest już przeszłość. Może tak mojego psa nazwałem parę lat temu. Bo miałem obsesję na punkcie tego. Jestem niewidzialny. Ujacie, ujacie, ale mam laga. O, mój internet jest w poważnym zagrożeniu. Bo to fajnie. Akurat w trakcie odcinka. Widzowie. Niestety mi wiadomość przyszła. I to na razie jest ko- I po tej rundzie będzie koniec odcinka niestety. Bo do mnie ktoś dzwonił. No i to...
Yeah.
I to było na tyle tego odcinka. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapę, suba i elo. Yy, jak zakończyć film? A dobra, już wiem, no to może do elo.